Tym samym koszt samego dotarcia do Unii Europejskiej z bagażem zwiększył się z około 1500 zł do ponad 4000 zł. Cześć wszystkim! Wielu z Was interesuje temat tego, jak wojna przeciwko Ukrainie, którą Putin rozpoczął już niemal 3 lata temu, wpływa na dosyć przyziemną, ale jednak bardzo, bardzo ważną kwestię dla Rosjan – spotkania z rodzinami mieszkającymi po dwóch stronach granicy, w Rosji i w Europie. Jak pewnie wiecie, albo przynajmniej się domyślacie, od lutego 2022 roku wyjazdy do Europy stały się dla Rosjan znacznie trudniejsze. Jest to konsekwencja z jednej strony sankcji, które uniemożliwiły uzyskanie wiz do części krajów albo zwiększyły liczbę potrzebnych formalności. Z drugiej strony powstały utrudnienia formalne, a w szczególności przerwanie ruchu lotniczego znacznie zwiększyło koszty takich podróży. Zresztą dla Rosjan mieszkających w Europie również wyjazdy do Rosji nie są takie proste. Mieszkające poza granicami Rosji mężczyźni boją się wracać do kraju, gdyż mogą zostać powołani do wojska i wysłani do walki przeciwko Ukraińcom. Osoby, które publicznie sprzeciwiały się rosyjskiej agresji na Ukrainę bądź wspierały Ukrainę i Ukraińców finansowo, są tymczasem zagrożone w Rosji aresztem. W ostatnich miesiącach wielokrotnie mogliśmy słyszeć o historiach Rosjan, którzy w 2022 roku wsparli Ukrainę drobnymi datkami, takimi jak 10-20 euro, a następnie po 2 latach zostali za to aresztowani, kiedy chcieli odwiedzić swoje rodziny. Jeżeli śledzą Państwo moje skromne konto na YouTubie, to może widzieliście anonimowe komentarze w języku rosyjskim o tym, że kiedy wrócę do Rosji, to czeka na mnie tam więzienie. Oczywiście wielu Rosjan publicznie nie komentujących tematy wojny i polityki nie ma takich problemów i może bez większych kłopotów podróżować do kraju i spotykać się ze swoimi bliskimi. Wiąże się to jednak z trudniejszą niż przed wojną logistyką, ze względu na brak bezpośrednich połączeń lotniczych. Przed wojną oraz sankcjami proces uzyskania wizy Schengen dla Rosjan był stosunkowo prosty i szybki. Wiele osób podróżowało do swoich rodzin w Polsce, Niemczech, Hiszpanii czy innych krajach Unii bez większych problemów, wykorzystując do tego w szczególności wizy turystyczne. Po rozpoczęciu wojny jednak sytuacja jest inna. Polska, Litwa, Łotwa, Estonia i wiele innych krajów Unii przestały wydawać wizy turystyczne Rosjanom, co uniemożliwia bezpośrednie spotkania w tych krajach. Inne kraje Unii Europejskiej utrudniły, jednak nie uniemożliwiły uzyskania takiej wizy, stąd Unia dzieli się obecnie na kraje, do których nie można uzyskać wizy To jest Belgia, Dania, Litwa, Łotwa, Luksemburg, Malta, Holandia, Polska, Słowacja, Finlandia, Czechy i Estonia. Państwa uzyskanie wizy do których jest cały czas możliwe, ale jest to zazwyczaj nie takie proste. I to jest Austria, Niemcy, Islandia, Norwegia, Portugalia, Słowenia i Francja. A także państwa, co do których panuje opinia, że dostać ich wizę jest niezwykle łatwo. I w tym ostatnim wypadku chodzi w szczególności o Węgry, Włochy, Grecję i Hiszpanię. Dla Rosjan, którzy mają rodziny w Polsce, taka sytuacja oznacza, że żeby możliwym było spotkanie z bliskimi, koniecznym jest postaranie się o wizy Schengen z innego niż Polska państwa. Dodatkowo taka sytuacja oznacza konieczność szukania alternatywnych miejsc na spotkania w Europie lub podróż do Polski przez inne państwa. Wymaga to tym samym zaplanowania skomplikowanej trasy dojazdu, a także często podróży przez kilka państw. Przejdźmy teraz do kosztów podróży. Brak bezpośrednich połączeń lotniczych oraz ograniczenia wizowe sprawiają, że spotkania rodziny wiążą się z większymi kosztami. Przed ograniczeniami koszt wizy Schengen wynosił 35 euro, a teraz cena to 90 euro, co prawie trzykrotnie zwiększa wydatek na samym początku. Koszty pośrednictwa wynoszą około 200 zł i nie uległy większym zmianom. Z powodu braku bezpośrednich połączeń lotniczych z Europą wiele osób wybiera podróż przez kraje takie jak Serbia lub Turcja. Przykładowo, przelot w obie strony z Moskwy do Stambułu, który jest głównym hubem w połączeniach między Rosją a Unią, kosztuje od 1200 zł do 1500 zł. Przelot do Włoch kolejny 1000 zł, a przelot do Polski 600 zł. Łącznie to około 3000 zł. Przy lotach bez bagażu cena ta może spaść prawie o połowę do nawet 1500 zł. Podobne koszty czekają na kogoś, kto chciałby lecieć do Polski przez Dubaj i Budapeszt. Tańszą opcję stanowią loty przez Stambuł i Budapeszt albo przez Gruzję i Budapeszt. Koszt przelotu na Węgry zamyka się kwotą 2000 zł, a z Węgier do Polski można się dostać nawet samochodem. Zdecydowanie droższą opcją są bezpośrednie loty do Belgradu, stolicy Serbii, które kosztują przynajmniej 3000 zł. Oczywiście w sezonie, w okresie świąt czy wakacji ceny rosną. Tymczasem, kiedy ja ostatnio latałam do Rosji w odwiedziny do rodziców i to było latem 2021 roku, za bilety z Warszawy do odległego Permu z przesiadką w Moskwie zapłaciłam zaledwie 1200 zł. Dodatkowe przesiadki mogą wymagać noclegu w krajach tranzytowych. Koszt jednej nocy w hotelu obok lotniska w Tbilisi to 150 zł za dwie osoby, w Stambule i Budapeszcie 250 zł, a w Bergamo i Dubaju ponad 300 zł.
Tymczasem takich noclegów może się przydać czasami dwa, czasami nawet cztery. Do tego dochodzą wydatki na wyżywienie, co podnosi koszt podróży o kolejne kilkaset złotych. Tym samym koszt samego dotarcia do Unii Europejskiej z bagażem zwiększył się z około 1500 zł do ponad 4000 zł. Pewnie może się zastanawiacie, czemu w moich analizach nie biorę pod uwagę bezpośrednich przelotów z Gruzji, Turcji, Serbii czy Dubaju do Polski. No cóż, powody są dwa. Po pierwsze, z powodów wizowych generalnie bardzo często zwyczajnie trzeba wlecieć do kraju, od którego otrzymano wizę. Dodatkowo, ze względów bezpieczeństwa, polskie służby graniczne generalnie nie przypuszczają przez zewnętrzne granice Schengen, w tym na lotniskach, obywateli Rosji. I wyjątków w tej sprawie jest naprawdę bardzo niewiele. I stąd dla Rosjan jedyną opcją jest przylot nie do Polski, a do innego państwa Schengen. Ze względu na ograniczenia wizowe wielu Rosjan decyduje się spotkać z rodziną poza Unią Europejską i popularnym miejscem spotkań stały się Turcja, Grecja, Armenia oraz Serbia, które nie wymagają wiz zarówno od Rosjan, jak również od Europejczyków. Wybór kraju zależy od preferencji i logistyki. Do Gruzji i Armenii można łatwo i w miarę tanio dotrzeć z Rosji, jednak drożej i mniej wygodnie z Europy. Turcja jest umiarkowanie droga zarówno dla osób docierających z Europy, jak i z Rosji. Tymczasem do Serbii z wielu miejsc w Europie można bez problemów dojechać, natomiast zdecydowanie drożej jest tam dolecieć z Rosji. Spotkania w kraju neutralnym, takim jak Serbia, Turcja, Gruzja czy Armenia, pozwala uniknąć stresu związanego z aplikacją wizową i dodatkowo są to kraje, do których z Polski można dolecieć bezpośrednio samolotem, a w wypadku Serbii, jak już wspomniano, można nawet dojechać własnym samochodem. Spotkania poza Unią mają jednak swój minus, wiadomo, poza kosztami transportu dla wszystkich spotykających się, a nie tylko tych odlatujących z Rosji. Ważnym jest to, że ze względu na to, że nie jedziesz do domu rodzinnego, trzeba też zapewnić sobie hotel czy apartamenty, co oczywiście kosztuje. Na szczęście te kraje nie są takie drogie i cena dobrej jakości hotelu dla pięcioosobowej rodziny w Stambule, Tbilisi, Biogradzie czy Erywanu zaczynają się najczęściej od 1200 zł za tydzień. Poza spaniem oczywiście kosztuje życie, ale przecież wydajemy pieniądze na jedzenie również w Polsce czy Rosji, więc to nie jest tak duża różnica.
Przed wojną podróż do Polski na weekend czy innego kraju Unii kosztowała przeciętnie od 1000 zł, biorąc pod uwagę tani bilet lotniczy i wizę. Rosjanie mogli planować wyjazdy z dnia na dzień, gdyż często posiadali wizy wielokrotne, a same podróże były łatwe do zorganizowania. W obecnych warunkach ta sama podróż kosztuje przynajmniej 3-4 razy więcej, czyli około 4000 zł. Poza wzrostem kosztów związanych z wizami dochodzą jeszcze kwestie logistyki, czyli konieczności przynajmniej kilku przesiadek lotniczych i przelotów albo przejazdów między różnymi krajami. Odrobinę łatwiej, taniej mają Rosjanie żyjący w krajach z łatwymi wizami, na Węgrzech, we Włoszech, w Grecji czy Hiszpanii. Alternatywą są spotkania w państwach neutralnych spoza Unii Europejskiej. Moje podsumowanie jest takie, że podróżuje się trudniej, drożej, ale spotkania cały czas są możliwe. Dla wielu Rosjan obecne ograniczenia nie oznaczają zupełnej rezygnacji ze spotkań z bliskimi, ale oznaczają na pewno wyzwanie logistyczne i finansowe, które zdecydowanie ograniczają częstotliwość takich spotkań. Spotkania rodzinne w Europie są znacznie trudniejsze i droższe niż kiedyś, ale mimo tych przeszkód wciąż są osoby, które podejmują ten trud i koszty, by spotkać się z rodziną. Dla niektórych wysokie koszty przelotów i długie oczekiwania na wizy sprawiają, że rezygnują oni do przyjazdów do Unii i decydują się na spotkania w państwach neutralnych. Ja muszę Wam przyznać, od początku wojny nie miałam jeszcze okazji spotkać się z moimi rodzicami i nie wiem na razie, kiedy zorganizuję takie spotkanie i gdzie ono się odbędzie. I to tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, o czym opowiedzieć w kolejnym filmie. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia.